Najpierw intro. Będziemy dzisiaj nagrywać, no jak widzicie, Brawl Stars. No, patrzcie, jak moje konto wygląda. Dzisiaj dropłam Penny, bo nie nagrywałam, bo mi się nie chciało. Poza tym ja jestem taka przeziębiona. Mam Penny
Bulletstorm!
i Colta. Gadżet to Colta po prostu, no. I patrzcie, jak to wygląda od dołu. No, wbijam na 20 rangi, ale to mi nie wychodzi. Ale no, pogramy sobie trochę, pogadamy, kiedy co będzie. Chyba, nie wiem kiedy, jutro albo pojutrze, nie wiem. Nie wiem, kiedy będzie odcinek. Piszę tylko trochę, przepraszam was. O, ze Spike'em gramy, to fajnie. To, no po prostu, albo jak kuzyn przyjdzie, może będzie Q&A, nie wiem. Zobaczy się, bo po prostu będzie ten z kamerką odcinek, nie wiem. Już mnie dobijają. O, gadżet ma. No, ja też mam gadżet do Barleya. No i tak nie ucieknie, i tak. No to pierwsza rundka może być wygrana. No to sobie tak pogramy. Nie wiem, czy to będzie Minecraft, bo mi się nie chce przecież grać. Elo, Leon. No i może po prostu, nie wiem kiedy, ale no, będę nagrywać dalej Minecraft. Przepraszam was za dźwięki w tle. I no, może otworzymy skrzynkę i może dropnie coś, nie wiem. Może zagramy z bratem. Chyba skończył bitwę, nie wiem, ale to jedną rundkę może zagramy z nim. <clears throat> On dzisiaj dropnął Maxa, a on ma 2033 puszki. Ja się zaskoczyłam, że on ma Maxa, bo on lepszy teraz jest od mnie, bo ma Maxa, Franka i Bibi, a ja jeszcze tego nie mam, nie? Ale mam pana P, Penny.
I przegrałam. <clears throat> No. No to sobie trochę pogramy. Może nie wiem, ile będzie trwać ten odcinek, ale no. No to sobie tak pogramy. Może jeszcze z trzy rundki, no i tyle może. O, Penny jest z Jackie. No. To może będzie Oskar ze mną grać? Nie wiem, ale już zaraz się mogę go spytać. Może będzie ze mną grać. Nie wiem. A poza tym
El Primo.
tak to no. No widzicie, że nie oszukuję. Dropnął Maxa i mogę nawet wam profil pokazać. Tyle aktualny ma tych puszek. Tyle ma zadymiarzy i tak. Colta, Bibi, Bulla, El Primo ma Nitę, Rose, Shelly, Franka, Broka, Jessica, Carla, Barleya, Piperkę, Poco, Dynamike'a i Maxa. No niestety. Ja bym też chciała jakiś na przykład legendę albo kogoś tam. No to sobie jeszcze chyba z dwie rundki pogramy z bratem. Nawet trochę więcej. <coughs> Przepraszam was za mój kaszel. No. I może naprzód pójdziemy na tego Karla, co nie widzę ile ma życia, ale pokonaliśmy. On jest w komie. Chyba słyszycie go. Jak nie słyszycie, to poproszę go, żeby głośniej mówił. Po prostu. O nie, przegrałam. Uciekaj. Uciekaj! On gra teraz aktualnie na tablecie, to ciężko po prostu się gra na tablecie, bo ja też grałam. No.
Ja uciekam.
To no. Nie hejtujcie go, że lubi. <clears throat> Bo po prostu tablet go ścina i O nie, minusy dostaniemy. <clears throat> No, minus 4. Może zagram Penny. Albo dzisiaj będzie krótki odcinek, bo mi się też nie chce nagrywać. No. No to może Penny zagram. Mam 0 tych puszek, ale mam trzecią moc, to może być... Oj, klikłam. Fajne. No. To sobie pogramy takim teamem. Może, nie wiem, czy będę dalej nagrywać BSP, ale jak chcecie, to możecie pisać w komentarzach. Pierwszy raz gram ją. No po prostu. Tak się złożyło. No i pokonana. Uciekaj, uciekaj. Jeszcze nie. To gdzie on jest? Aha, bo Chuck jest, okej. To możemy ją pokonać, bo ja mam daleko tego i ona ma blisko. Przepraszam, że was celuję, bo po prostu mi w jest łatwiej. No i sobie tak pogramy. No i kolejne pierwsze miejsce. No przekleczką nam się nie udało, ale pierwsze miejsce jest. <clears throat> No to są plusy. No, nie wiem, co tam jeszcze. Czemu ja tu klikłam, to nie wiem, ale mam tyle puszek. Wbijałam. Ems też mam. Nie wiem, czy pokazałam na odcinku, ale też nią gra po odcinkami. Oj, przepraszam. Kupiłam sobie też studentkę Ems. Mam 15 rangę. Może później zagram, ale najpierw Penny. No to więc. No, ten. Penny najpierw.
<clears throat> Może ja pójdę na środek, a ty te bobocznie weź. Ona jest bardzo na blisko, jest bardzo fajna.
Palion to jest.
Uważaj, bo ktoś...
Palion. Pól!
Dobra, uciekaj, uciekaj.
Zabiłem go, zabiłem go.
Dobra.
Ale na końcu to jest palion.
Ale ból. Barley. Dobra, on też jest pokonany.
Ja taki...
Masz ulta?
Nie mam.
Bo wiesz o tym, że to ty masz speeda ulta?
Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest.
No, skupili się na moim działku.
Mogę.
Tu jest, uważaj.
Tu jest ta. Ta. Nie ma ja, na.
Dobra, git. Nie dawaj, jest też speeda.
Mamulka.
Dobra, nie dawaj. <clears throat> Ciekawe, ile oni mają tych. Dobra. Dawaj speeda. No i nie ma speeda. Gdzie on poszedł?
Tu jest, pod murami, tu jest.
By mógł nas porobić, ale nie porobił.
Jest.
No to trudno. Druga ranga. No. Może wbiję na 15 później po odcinku, ale nie wiem, bo mi się teraz nie chce grać. Może wbijemy dzisiaj pieniążki. Mam tyle pieniążków, bo wydałam na ulepszenia, no, na gadżety i TPP. No widzicie, że trzecia mocy, nie umiem powiedzieć, trzecia moc, o. To teraz może pogramy M z studentką. Chyba pierwszy raz M z studentką gram. No to nie wiem. Chyba tak samo jak normalna M. To chyba są te same. Ale fajnie, że dodali skina do M. O nie, uciekaj. O, tu sobie szybciej można zaatakować, a ja zaraz na ciebie przyjdę. Poczekaj. Mówię ci poczekaj z tymi cubami.
Ty będziesz miał 1, a ja 0. Dobra, otwieraj. Idź na drugie skrzynki. I no.
Tu jest właśnie.
No idź po tą skrzynkę. No, mówię ci, idź po tą skrzynkę. Gdzie była ta skrzynka? Tak, fajnie, że masz jakieś skrzynki?
Nie.
To uciekaj, bo Mortis to jest. Przepraszam za lamię. No po prostu nie umiem się skupić przez tą grypę. I w ogóle. No, żeby było, byle żeby były plusy. Ale ten Mortis ogarnia. No i w ogóle nie miałam szans, to no. Miał 11 cubów, a ja miałam 0. No idź na niego. Szkoda, że nie mam tej Rose, bo mam gadżet do niej. Dobra, uciekaj, uciekaj. O, dobra. Może być. Drugie miejsce. No to, no drugie miejsce, nie? Jak to drugie miejsce?
O, piąta ręka.
Pogram jeszcze sobie na przykładzie Coltem, bo w ogóle jeszcze gadżetu nie używałam. No i sobie tak pogramy.
Mam te odcinki.
No to fajnie. Nie wiem jak.
Tam jest ten.
Chyba to na ulcie. Nie. Nie na ulcie. No to idź. Gdzie ja idę, to ja nie wiem, ale dobra.
On mnie złapie.
Dobra, szybko.
Mam punktem. Idzie ten, ta biedronka. Uciekam, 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 uciekam. Nie wiem.
Nie uciekaj. No.
Nie, uciekłem.
To wbijemy pieniążki. No. Pogadamy sobie trochę, kiedy będą odcinki. Bo ja też nie wiem, kiedy będą te odcinki, tak szczerze. No.
Tam jest.
A to. Pierdolę są?
Dobra.
Mam ulta.
To fajnie.
Jaka miała?
Nie, nie. Nie zużywaj jej.
Nie użyłam.
<clears throat> Zostań tu.
Nie. Dobra.
Ja ci powiem, użyj ulta, to zużyj, ale nie teraz.
No.
Niech oni nas szukają. Dawaj tu za ten.
Ona tuka.
Dawaj ulta. Dawaj ulta.
Tam jest.
Ach. Uciekaj, uciekaj.
Opcji, no to ucieka. To mój pan mówi, żeby...
Oj nie. Chyba nie miałeś neta. Bo tak się ścinało.
Drugie miejsce. Spoko.
No, może być też. Ale ja potrzebuję pierwsze miejsce, żeby mieć te pieniążki. Jeszcze chyba 10 mi brakuje. No to z dwie rundki, z trzy rundki będzie. No to do kogo jeszcze mam? Do Bula mam, do Rosy. Ale ich nie będę używać, bo mam 20 rangi, to nie. Może z Zyską pogramy, wbijam na niej puszki i no. No.
Dobra?
<clears throat> I no. I sobie pogramy. No. Nie. Wzięła nam.
Mnie tak nie mogę.
Nie, uciekaj. Uciekaj, bo ona cię pokona. Bo Bibi jest dobra.
Uciekłem.
Dobra, może być. Chodź.
A.
Nie. Nie. Uciekaj, uciekaj. O, minus będzie na pewno.
Drugie miejsce chyba. No nie.
Minus 3. No cóż. No takie życie. No to może ja kończę to. Elo!